Krytyka czy opinia? W tygodniu przedwyborczym szłam ulicami mojego miasteczka i na plakacie jednego z kandydatów dostrzegłam napis LBGT. Tak. Piszący pomylił kolejność liter w tym skrócie. Czy to jest takie ważne? Dla całokształtu pewnie nie, ale świadczy o tym, że w tej sytuacji krytykujący nie bardzo wie, co krytykuje, ale na pewno pedałów i tęczową rewolucję. To mnie skłoniło do zastanowienia się, dlaczego ludzie w ogóle zajmują się cudzym życiem. Dlaczego krytykują innych, nierzadko w chamski sposób, zasłaniając się przy tym posiadaniem własnej opinii i wolnością słowa. Ja zawsze zastanawiam się, co w moim życiu się zmieni, jeśli jakiś człowiek przyzna się, że jest gejem, lesbijką albo jest niebinarny. No zupełnie nic. Co się stanie, jeśli ktoś ubierze się w fioletową sukienkę, a mnie ten kolor kojarzy się z pokutą w kościele i zdecydowanie wolę ją zielony lub niebieski? Zupełnie nic. A może ktoś jest tu i ówdzie zaokrąglony? W ogóle mnie to nie obchodzi, bo to nie jest moja sprawa. Możliwe, że jest cukrzykiem, a może jest chory na insulinooporność i Hashimoto jednocześnie, a w dziale ze słodyczami tyje od samego patrzenia. Ktoś chodzi do kościoła, na siłownię, czyta książki, nie czyta, ogląda seriale, jeździ samochodem zamiast iść pieszo. Jest samotny, jest w związku, lubi góry, lubi morze, ma dzieci, nie ma. Jaki to ma wpływ na mnie i moje funkcjonowanie? Żadnego. Chyba że chcę z kimś jechać w góry, a ten ktoś właśnie pływa statkiem po morzu. Jednak i w tej sytuacji można jakoś dogadać terminy. Mogę pomyśleć, że osoba o zaokrąglonych kształtach będzie lepiej wyglądać w dopasowanej sukience niż w worku, którym próbuje zakryć samą siebie. Znam to z autopsji. Może przemknie mi przez głowę myśl, że fiolet to ohydny kolor, ale komuś się przecież podoba. Mam na myśli jedynie to, że każdy ma swoje życie i dokonuje swoich wyborów z różnych powodów. One mogą mi się nie podobać, ale jest bardzo prawdopodobne, że ta konkretna osoba nie ma ochoty wysłuchiwać moich wywodów. Oczywiście w rozmowie, zwłaszcza z bliską osobą, poruszam wiele kwestii, ponieważ druga strona wie, że nie jestem złośliwa ani krytykująca, a jedynie chcę podzielić się swoimi spostrzeżeniami i zwyczajnie pogadać o życiu. Niedawno usłyszałam, że nienawidzę mężczyzn. Opinię wysnuła pewna kobieta na podstawie moich wypowiedzi krytykujących płeć męską. Owszem, dzisiaj podsumowuję panów słabo, ale to nie oznacza, że ich nienawidzę. Jest zupełnie przeciwnie. Ja kocham mężczyzn, ale takich z poczuciem humoru, mających pasję, rozumiejących kobiety i pomagających bezdomniakom w schroniskach. Jakie to byłoby łatwe, tak po prostu nie lubić mężczyzn i już.
No, ludzie nie mają głębszych refleksji, nie potrafią zrozumieć ironii. Najlepiej ocenić, że nienawidzę mężczyzn, bo zostałam skrzywdzona i pewnie nikt mnie nie chce. No, nie mam zamiaru nic nikomu udowadniać, a już na pewno nie osobom, które myślą schematami. Gejom nie zazdroszczę życia w kraju, w którym prezydent nazywa ich ideologią, a wszędzie otacza ich hejt i zaglądanie pod kołdrę. Współczuję osobom transpłciowym, które czują się obco w swoim ciele, będąc dyskryminowane i niezrozumiane. Masz inny kolor skóry? Na pewno jesteś imigrantem gwałcącym polskie kobiety. W ogóle nie trzeba sięgać po takie trudne sytuacje. Wystarczy ubrać się inaczej. Mieć różowe włosy albo siwe, mieć poglądy, żyć po swojemu. Oceniane i krytykowane jest wszystko, co ludziom wydaje się nienormalne i odbiegające od przyjętych przez nich norm. Tylko trzeba zrozumieć, że nie ma czegoś takiego jak normalność. Każdy z nas jest różny i to jest cudowne. Szanujmy siebie wzajemnie, a świat będzie lepszy.